Hejka, z tej strony Mia_Games i mamy dzisiaj aktualizację paczek. Dokładnie tak, są paczki nowiutkie, mamy różne combo, możemy sobie wybrać trzy rodzaje, animo, akcesoria i do tego modową paczkę, czyli takie ubranie i różne takie rzeczy. Z tymi paczkami jest po prostu szaleństwo, metody płatności mamy takie na komputerze, na telefonie chyba jest tylko Google Play, ale tego nie wiem. Obejrzymy sobie te paczuszki. Na koniec będą opinie graczy, co o nich myślą. Tu mamy takie włoski i jakieś bluzki i w ogóle. Taki komplecik, jest nawet spoko. W paczce Animo mamy takie różne dodatki i Animo, które było ostatnio. Oczywiście cena się zwiększa z rzeczami w paczce i mamy różne takie inne rzeczy. Najlepsza jest paczka marzeń, po prostu Halloween i w ogóle. Mega tutaj i jeszcze jest wbijaj poziomy jakiś dziwny coś, nie wiem, o co chodzi, wbijaj poziomy. Może jak ktoś kupił to wbijanie poziomów, no to może napisać, o co chodzi, ale ja naprawdę nie wiem, czy to jeden level, czy jak. Jak widzicie, jest tutaj przegląd na ekranie, może wam coś się spodoba, może coś kupicie, a może nie. Szkoda, że większość z tych rzeczy się powtarza i już była kiedyś w paczkach, nie ma nic nowego właściwie. No ale wiecie, to jest pierwsza taka paczka, właściwie combo, więc dużo rzeczy pewnie będzie się powtarzać, chociaż mamy momio designerów, to może coś ciekawego wymyślą. I może będą też te Most Wanted jakieś lepsze, bo na razie są słabe strasznie. I najgorsze jest to, że się losuje za 100 diamentów. Tutaj też mamy oczywiście Momio Plus i ono staniało, o dziwo. To jest naprawdę dziwne, że Momio Plus staniało. Ale ta rewolucja jest po prostu mega i jest superowa według mnie. A teraz zrobimy sobie ankietę, taki sondaż ala w moim pokoju, czy Wam się podobają te paczki, czy nie. I pozapraszamy sobie osoby właśnie i zobaczymy. Tutaj może zostawię Wam czat i po prostu zobaczycie opinie ludzi, co oni tutaj pisali. Opinie były takie, no, są ok, albo w ogóle nawet nie wiedzieli, o co chodzi, jakie paczki, więc możecie sobie popatrzeć i Wam tutaj zostawię w tle taką mini ankietę w domku.
Jak widzicie, opinie były dość ciekawe. Niektórym się podobało, niektórym nie. No, to zależy, pewnie trzeba się przyzwyczaić do tego. Więc tutaj pozdrawiam oczywiście osóbki z czatu. Jak siebie zobaczycie, to możecie pisać, w której minucie siebie widzieliście, albo coś takiego. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko, no i pa pa!